Znajdujemy się w pięknie położonym Jodłowniku w gminie Dzierżoniów, gdzie zorganizowaliśmy piknik rodzinny dla mieszkańców naszej wsi oraz okolicznych miejscowości. W atrakcjach mamy Zamek Dmuchany, Straż OSP Ostroszowice przyjechała do nas pokazać, jak ratują ludzi. Przygotowaliśmy pyszne jadło dla mieszkańców oraz różnych innych przyjezdnych. Dzieci się bawią, od samego rana rozstawiliśmy zamek dmuchany, który od 13 godziny dzieci okupują non-stop.
W Jodłowniku kolejne wyjątkowe przedsięwzięcie, jedno z wielu, które odbywają się w tych miesiącach wakacyjnych na terenie gminy Dzierżoniów. Dzisiaj społeczność lokalna zorganizowała piknik dla swoich mieszkańców, ale też dla innych miejscowości. Jest wiele atrakcji, ale przede wszystkim ja się cieszę z tego, że ta społeczność się integruje, jest wiele osób, wiele ciekawych rzeczy przygotowanych. Każdy chce się tutaj spotkać, porozmawiać, bo często na to po prostu nie ma czasu. Są wiele takich ciekawych rzeczy, że te sołectwo, pomimo tego, że jeszcze sołtys nie został wybrany, bo nikt się nie zgłosił, ale dotychczasowy sołtys, dotychczasowa Rada Sołecka postanowili, że do momentu wyłonienia nowego kandydata, nowego sołtysa będą dalej kontynuować tą tradycję. Dlatego też bardzo im serdecznie za to dziękuję.
Nasza miejscowość w miarę jest zgrana, mam około 7 osób, które zawsze mi pomogą, więc jakoś działamy. No.
To ważne, żeby się integrować i uczestniczyć w takich wydarzeniach.
No oczywiście, no bo jeżeli będziemy żyli razem, to będziemy mieli zgodę przynajmniej między sobą, tak? Jeżeli będziemy się no, po prostu nie spotykać, no to będziemy się kłócić, nie? No bo ludzie, jeżeli się ze sobą nie aktywizują, no to po prostu się problemy zaczynają, że to jest niezrobione, czy tamto jest niezrobione. Ludzie po prostu nie wiedzą, nie widzą, co się dzieje. Mieszkańcy nam dopisali, bardzo dużo ludzi przyszło. Mamy nadzieję, że do wieczora będzie jeszcze więcej ludzi. No i będziemy się bawić, no co najmniej do pierwszej w nocy. <laughs> Zaszczycił nas swoją obecnością pan wójt Marcin Pient oraz mieszkańcy na przykład z Ostroszowic, z Bielawy i z Dzierżoniowa.
To miejscowość o wyjątkowych walorach turystycznych, wyjątkowo położona, też wiele inicjatyw inwestycyjnych w tej kadencji będzie się tutaj działo, więc też po bardzo wielu latach można stwierdzić, że rzeczywiście Jodłownik jakby odzyska dodatkowo poprzez te inwestycje możliwość rozwoju w tym aspekcie turystycznym, infrastrukturalnym.
Potencjał nasz tutaj turystyczny jest bardzo duży. Ogólnie nasza wieś to jest chyba jedną z najpiękniej usytuowanych miejscowości w naszej gminie, jak nie powiecie. Mamy góry, lasy, zwierzęta, także natura nam dopisuje. Pogodę mamy dobrą, zimy mamy mocne w miarę, na pewno mocniejsze niż w innych miejscowościach naszych okolicznych. Myślę, że domek myśliwski, który tu jest usytuowany, drewniany domek, który został w 1956 roku przeniesiony z gór do nas, jest atrakcją, myślę, że nawet Dolnego Śląska można powiedzieć, bo on jest w 1907 roku najprawdopodobniej wybudowany.
Przypomnę, teraz kończy się inwestycja budowy chodnika, to jest tylko 130 metrów, ale 200 metrów nowej nawierzchni, też oczekiwana. Kolejne etapy będą w następnych latach, jeśli chodzi o tą drugą drogę wojewódzką. Mamy tutaj też również przebudowę, jeśli chodzi o oczyszczalnię ścieków, nitkę wodociągową, dodatkowo jest oczywiście cyklostrada, dodatkowo droga tutaj wokół tego terenu, czyli Domku Myśliwskiego. Też są Kolejne inicjatywy, więc myślę, że to sołectwo będzie mogło spokojnie pod koniec tej kadencji pokazać się z jeszcze lepszej strony pod tym względem infrastrukturalnym, ale już też bardzo serdecznie dziękuję im za to, że pokazują tą wyjątkową inicjatywę właśnie na takich piknikach i tych kolejnych przedsięwzięciach, które się będą odbywać w Jodłowniku.
Zapraszamy na kolejne imprezy z cyklu Piknik Rodzinny, no oraz na dożynki, które organizowane są przeważnie nasze parafialne w Ostroszowicach. Robiliśmy zawsze imprezy pod tytułem Dzień Seniora, Mikołaj, także myślę, że Mikołaja w tym roku jeszcze zrobimy. Zapraszamy do Jodłownika na kolejne nasze imprezy.
Dawaj, dawaj! 20!